Cześć, tu Chochlik na Gospodarstwie, witam na kanale, znowu przy Renault, znowu ta zwrotnica, ale jak widzicie, już jej nie ma. Właśnie nam się udało ją ściągnąć. Zaraz pójdziemy do magazynu i zobaczycie, jak ta zwrotnica wygląda i co tak naprawdę puszczało ten olej. Jaki mieliśmy generalnie problem, żeby po prostu to mogło pójść do góry. Jak widzicie, tutaj powinien być sworzeń, który wybiliśmy, ale na początku staraliśmy się tutaj ten sworzeń wybić. I dopiero jak ja sprawdziłem w katalogu, to tutaj widać jest wbity kołek i nie wyciągniemy tego. A myśmy się tutaj ze 2 godziny mordowali, że próbując to wyciągnąć. <clears throat> Natomiast w katalogu zobaczyłem, że właśnie tu jest kołek i tu powinien być kołek, natomiast tutaj był taki kołek wkręcany. Myśmy wykręcili, tu rozkręcili, ten sworzeń wyszedł, co pozwoliło nam podnieść to do góry i dlatego tutaj ta cała zwrotnica wyszła.
Już jesteśmy, Michał, w domu. Wiesz?
Już jesteśmy w domu. Już szybko, szybko poszło, tak?
No, Symerii to wytrę, bo...
Proszę bardzo. Simering, który był tutaj i po prostu on już tutaj puszczał. Ta guma już jest taka twarda, więc trzeba to po prostu wymienić. Tyle roboty, tyle kombinowania, żeby tutaj do tego dojść, żeby to tutaj wyciągnąć, ale już się udało. No i co? <laughs> I co tutaj robić? Koniec roboty.
Nie, no musisz to zamówić i to...
<laughs> No co? Ja muszę zamówić. No przecież to dopiero to dzisiaj jest piątek, tak?
I ty tak widzisz, ja wiem, nie, bo ten, ja mówię, kurde, musiałem, zabluźniłem. Mówię nerwówki tyle, wiesz, ale zrobione, ale ja ci mówię, to byś zawiózł, nie? Najmniej 2000, kurwa, ja ci mówię, mechanik by wziął. Jak nie lepiej.
Także mamy sukces z rozkręceniem.
I cicho.
Reszta tego odcinka na pewno będzie za parę dni, bo muszę tą część zamówić. A akurat mamy dzisiaj piątek, jest przed weekendem, więc no podejrzewam, że w przyszłym tygodniu, wtorek, środa najszybciej będzie ta część. Co? Dobijasz go?
Widzisz?
Jeszcze ma miejsce.
Jak weszedł, już teraz on już tam. Tak jest, nie?
Jak to mamy gotowe do założenia. Teraz wyczyścimy tutaj te części, żeby to nam fajnie weszło.
I będziemy go tam próbować wsadzać. I drugi dzień zmagań ze zwrotnicą. Jak już widzieliście, ten simerek został wbity. A tutaj jest założony nowy o-ring. I też zostały kupione dwie nowe śruby do tego, ponieważ przy wyciąganiu te gwinty tutaj się zjechały, więc też są dwie nowe śruby. No i będziemy to montować. Oby tylko pogoda dopisała, ponieważ no oczywiście robimy pod chmurką, a już jedna dosyć spora chmura tu przeszła z deszczem. Oby nas tutaj nie złapał. Gdyby ktoś miał kiedyś taką zwrotnicę rozkręcać, to ucząc się na naszych błędach, <laughs> tu jest tuleja i tu jest tuleja. I teraz tak, tej śruby nie trzeba tu w ogóle wykręcać, ani tej. Najważniejsza jest ta i ta od góry. I po odkręceniu, ponieważ tu jest tuleja, można w to swobodnie bić i wtedy, żeby to wypadło. A jeszcze dodatkowo, żeby to wypadło, to teraz tak, tu jest siłownik i tutaj ten bolec został przez nas wyciągnięty. I po drugiej stronie też obowiązkowo, tu obowiązkowo.
To jest obowiązkowe.
To też trzeba by po prostu wykręcić. Tu jest zabezpieczenie, bolec wyciągnąć tak, żeby ta cała część mogła pójść swobodnie do góry i wtedy to wychodzi. No i teraz co? Wsadziliśmy to, tu jest zakręcone, tu jest zakręcone. Teraz będziemy to dokręcać i to zabezpieczenie. Następnie właśnie tutaj ten siłownik z powrotem na miejsce i zwrotnica będzie z powrotem przytwierdzona do całego tego mostu.
Często to wszystko tulejki, nie tulejki podotoczał. Takie jak z prowadzeniem tu na łożysko ładnie tu i wchodzi.
No.
No jak już tu mi się oprze, to już będzie mi szło
Też całość idzie.
bez problemu. Tariełkę. O, widzisz, jak wejszło. Łożysko nie wypchało?
Nie, jest na swoim miejscu.
A nie, bo nie mamy łożyska, przynieś.
No
Dobra, teraz.
tak miało być.
Tak. Weź ten wybijak. O, potrzymaj, żeby mi nie spadło na ziemię. Palce.
Czekaj, ja tu jeszcze też prysnę. A jak ta część się nazywa?
Nie, jak?
Wiesz, jak to się nazywa?
Jak?
To. Bo ja nie wiem właśnie.
Które?
To.
To. No nie, to ci powiem. To, gdyby to było zespolone, nie? Bo tak jak jest w 80-kach. To składasz wszystko razem. Te trzy zęby, bo w 120-kach to jest napęd taki, że patrz, tu masz prosto od razu wałek, nie?
No.
Tu wałek. A w 120-kach jest, te tryby są mniejsze, gdzieś takiej wielkości, nie?
Mhm.
I na wałek jeszcze w środek wkładasz tryb z frezami. Tu jest jeszcze zębatka.
Aha, a tutaj już nie.
I dopiero napędza wałek, wchodzi w zębatkę i dopiero. A tu już wymyślili tak, nie? A to zespolone razem z tym, to jest kosz satelit.
Aha, kosz satelit.
No. Mhm. To założymy, bo my żeśmy... O. I weź tak. Tu jest lekkie zatoczenie, widzisz, żeby... O, widziałeś jak to pomyślane?
A, jest. Jest zatoczenie.
Że zatoczenie, wskakuje kawałek i kręcisz, kurwa.
Jeden pierścionek, drugi pierścionek.
Kurwa.
Jest on tutaj na wierzchu.
Dobra, tego trzeba będzie... Tu i się go założy. Na dole go popchnij. Popchnij go na dole.
To nie skoczył. O, dobra, skoczył.
Weź, poczekaj, Michał. Ła, skoczy?
Już skoczy, już skoczy, tak.
Skoczy? Dobra.
Tylko trzeba...
Wpychaj go.
O, siedzi.
Dobra. Na pewno, dobrze?
Pewnie.
Dobrze. Tu masz, tu i tu. Teraz tam trzeba ten, poczekaj.
O.
Dobra. A, bo tu nowy symetr.
Idzie.
Teraz dół.
Dół.
Gdzie masz?
Tam No i dobra, jesteśmy na etapie, w którym ten kosz tutaj został już dociągnięty. Tymi tutaj takimi imbusikami jest jeden, a tu jest drugi. No i już też błotnik został tutaj przykręcony. Co, zaraz olej? Nie, najpierw co? Koło? Później się to wyrówna i...
Teraz możemy olej wyrównać.
Tylko nie jest równo ten, nie jest ten wskaźnik tam równo ustawiony. No rurką najlepiej dociągnąć.
Tylko wiesz, też nie można ciągnąć taką rurą, kurwa. Bo wiesz, musi być odpowiednia rurka do odpowiedniej śruby. <laughs>
To nie rurka do odpowiedniej siły.
Taką rurą to wiesz, jakie to jest siła? To kurde, no.
Przełożenie jest dosyć duże. Tylko trzeba
Tak, tak, bo tutaj dużo... Widzisz, trzyma śrubkami.
Żeby już nie spadło. No.
Chwila prawdy.
<laughs> Wracaj do żywych.
Ślepy. Uważaj. Dopiero jak tak z siukiem, dopiero... Tutaj to dawaj ostro. Dobra. Nie.
Przekładnie jest. Przytrzymasz, co?
Jak nie, jak tak.
Wlejemy całość. Gdzie ten olej? A on z tyłu cały cieknie.
Kurwa, ty. Załamałbyś. Chyba nie, no nie, no kurwa, nowy synek.
Nie, dobrze jest zrobione, musi tam to trzymać.
No jak inaczej można zrobić? Nie można inaczej, nie?
Nie można inaczej. Dobra, wylatuje, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak?
No.
Dobra, już można kręcić, niech będzie trochę tam.
O, na pewno jest? No na pewno.
A, no przecież jak tak wylatywało.
A czemu ty?
Jak za starych dobrych czasów, jak jeszcze instrybutora nie było.
Ale... A. No to jest dobra rzecz, nie?
No. No i co? I chyba był on naprawiony. Renia gotowa do akcji. Wszystko tutaj jest zrobione. Wszystkie te kalamitki dodatkowo, które tutaj są po jednej, po drugiej stronie. Daliśmy tabotu. Dolaliśmy paliwa, bo już się Żyd zaświecił. No i co? No i będziemy obserwować, oby tutaj nic się nie wydarzyło. No kurde, dobrze zrobiliśmy to.
No nowe, wiesz.
No nowe, no to musi trzymać. Przynajmniej teraz wiemy co i jak. Olej zalany. Jak ciągnik trochę popracuje, na pewno będziemy te wszystkie śruby, nakrętki sprawdzać, oleje również, czy przypadkiem gdzieś tam nie ubyło, czy żeśmy nie za mało dolali. Ale póki co ciągnik jest naprawiony, stawiamy go na miejsce. No i co, i dopiero chyba będziemy czekać, aż nastanie marzec i wtedy dopiero on ruszy na łąki. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!